No. Dziab, patrz. Cyk. <laughs> Super kolega. Super, ty już sam, no. Kiełbaska, tak? Powiedz kiełbasia. <laughs>
Ja się też dalszy.
No tu masz widelczyk. Macie pokroić kiełbaskę. Miseczki, to jak Wojtusiowi. Mama cię przysunie. A czemu sukienki do góry położ? Przysuniemy Laury. Teraz chlebek z masełkiem zrobimy, tak?
No, tak ci smakuje? No jedz, jedz, parówa. Co tam rysujesz?
No, chcesz wkroić, panie, to mi jeść wtedy. No Laura, smacznego.